Palenie to jedno z najbardziej powalonych uzależnień, jakie wymyślił człowiek. Bo powiedzcie sami, jest 100 tysięcy sposobów, żeby wywalić kasę w błoto. Szlugi, podgrzewacze, saszetki, cygara i oczywiście wapy. Najgorsze jest to, że wystarczy jedna osoba w towarzystwie, która go ma i nagle niewinny buszek na spróbowanie kończy się tym, że tydzień później sam kupujesz sprzęt i nawet nie wiesz kiedy, a też jesteś uwięziony przez smakowe powietrze. Trzeba też wspomnieć, że e-szlugi mają dwie twarze. Z jednej strony są malutkie i dyskretne, a z drugiej to jebane terminatory z wbudowanym telefonem, latarką i odtwarzaczem MP3. Jeszcze zanim zaczniemy, jeżeli lubisz oglądać historię na tym kanale, napisz proszę w komentarzu, jakie ty miałeś przygody ze fajurami, a teraz wracajmy do filmu. Pewnego razu w szkole poszliśmy z chłopakami do kibla, a tam jakiś typ na luzie sobie siedzi i wali chmury z epa. Dla nas był to kosmos. Zero smrodu, zero dymu jak ze szluga, jedynie chmura o zapachu kaktusa o poranku. Wyglądało to jak jakiś magiczny gadżet. Olaliśmy temat, ale mój ziomek Marcin miał w głowie inne plany. Następnego dnia zwołał mnie i Jacka na tajne spotkanie w kiblu. Stanął na nim i zaczął wygłaszać przemowę niczym szef. Panowie, to jest przyszłość. To jest przyszłość. Zero przypału, smak gumy balonowej, to zmieni nasze życia. Udało mu się nas na tyle nahajpować, że wszyscy zgodziliśmy się, że temat trzeba wypróbować. Marcin po szkole miał się spotkać z jakimiś starszakami, którzy mieli mu sprzedać sprzęt. Na następny dzień widzimy, jak idzie skulony. No i co, masz? Kupiłem. Znaczy, prawie kupiłem. Jak to prawie? Ile dałeś? 200. A potem jeszcze 50. Chcieliśmy mu pomóc, zrobić jakąś rekompensatę czy coś, ale goście byli od nas dwa razy więksi. Szybko ogarnęliśmy, że nie jest to nasza liga na zemstę, jednak Marcin nie dał za wygraną. Następnego dnia wbija do nas i mówi: mam to. I wyciąga przed nami pieprzonego giganta. Sprzęt tak wielki, że przemówienie o dyskrecji i braku przypału stało się śmiesznym żartem, ale byliśmy tak oczarowani, bo każdy mógł go dotknąć, powąchać, zrobić malutki tyci-tyci buszek. I jak się okazało, ten szef drugi raz spotkał tych samych typów, niby chciał dopłacić, ale poprosił jeszcze o test. I jak tylko buchnął, tak i buchnął i on. Dzięki temu, że kiedyś mieliśmy fazę na trenowanie parkura, uciekł im niczym asasyn. Jacek tak zajarał się tematem, że stwierdził, że on też musi mieć. I serio, jeszcze tego samego dnia spotkał się z jeszcze bardziej szemranymi starszakami i wrócił z Marcinem, mając przy sobie ego jajo. Jeżeli ktoś pamięta ten syf, to wie, jak to wyglądało i że bateria od kalkulatora wyglądała bardziej imponująco niż ten syf. Ale był na tyle dumny, bo wytargował dwie dyszki z 300 i zapłacił 280.
Że ani trochę nie przeszkadzała mu jakość tego syfu. Wieczorem spotkaliśmy się u mnie. Filmy, kanapa, a my z nowym sprzętem siedzimy, jakby to były kubańskie cygara. To uczucie było jak magia, człowieku. Do dzisiaj na kanapie u moich rodziców jest plama po olejku limonkowym, którą wylał Jacek, zalewając ego jajo. I żadne pranie tego nie zmyło, więc kanapa nosi do dziś naszą małą tajemnicę. Ale jak to mawiają, apetyt rośnie w miarę palenia. Jacek chciał więcej. Następnego dnia zabrał mnie do sklepu z dymowymi akcesoriami. Wchodzimy i wyglądamy jak dzieciaki idące kupić chipsy. A za ladą stoi typ wielki jak szafa, z 10 razy większy od nas. I Jacek do niego z pełną pewnością siebie. Poproszę 100 ml truskawkowego olejku. I zapłacił jakieś dwie dychy. Takie były czasy. Swoją drogą warto wspomnieć, że nasze olejki były zerówkami. Nie tłumaczy to tego, że w tym wieku raczej powinniśmy pić soczek truskawkowy, ale jednak lepsze to niż dzisiejsze dzieciaki z likwidami minimum 20. Jednak wtedy wydawało się, że to luksus. Teraz wiem, że to w sumie był początek takiej spirali. Wiecie, na początku to jest ekscytujące. Gadżet, smaki, zero smrodu, ale później przychodzi codzienność i to tak działa. Jeden niewinny buch i kończysz na tym, że idziesz spać, całując się z wapem przy łóżku. Rzucanie tego gówna jest jeszcze cięższe, bo nikotyna to uzależnienie z kategorii Final Boss. Ale jednak opowiadam historię z życia, czy one były odpowiedzialne, czy nie. Historia z Marcinem i Jackiem ma jeszcze drugą część, ale to już temat na osobny film, bo uwierzcie, tam dopiero zaczęły się dziać prawdziwe przypały. Jeśli chcecie, żebym je wam opowiedział, dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, wapek może nie śmierdzi, ale serio, oddychajcie powietrzem. Swoją drogą, jeśli długo czekacie na nowe filmy, zapraszam na kanałowego Discorda, gdzie często siedzimy i rozmawiamy sobie o naszych przeżyciach poza kamerami. Każdy, kto wspiera kanał, swoją drogą dziękuję, ma również dostęp do kanałów tylko dla wspierających, gdzie każdy w jakiś sposób może przyczynić się do powstawania nowych filmów. Okej, to wszystko na dzisiaj, pa pa!